Witamy Was serdecznie na naszym pierwszym filmiku. No i co, życzymy Wam miłego oglądania.
Tak. Budżetu w prawo nie pójdziemy, dobra, w lewo.
No, <laughs> no i tu mi nie laguje.
Ale ścinamy.
O, ile drzewek. No, trzeba to ściąć.
No może nie wszystko, no to zajmie całe 10 minut.
<laughs>
Pewno z tą siekierą, tak?
Temat odcinka. Ścinanie drzew. 100 różnych technik ścinania drzew.
Słyszę.
Nie, muszą slime tutaj iść. Chudzielce.
Po prostu się obróć.
A, to już tak będę go chyba. Nie, jednak nie. Dobra.
Ja po prostu one na mnie poszły.
No, tak, fajnie. W plecy mi strzelił slime'em.
Sorry. Też mi tak robiłeś.
Ale to było dawno temu.
5 minut?
<laughs> Dla mnie to już jest przeszłość, taka odległa.
Dobra, nie wiem, tu się budujemy, czy idziemy dalej.
Tutaj może to jest taki fajny, trochę się wyrówna tego terenu i...
Skoro...
No i blisko respa przynajmniej.
Nie, może być, ale potem z goblinami będzie ciężko.
A, oj tam te gobliny. Na hita pójdą.
A, do mnie strzelił.
<laughs> Rewanż.
Tak, zabiłem go niestety.
No
Dobra, tu. Dawaj.
i tutaj jest znowu, no, na tym Frapsie jakoś mi to lepiej nagrywa niż na Bandicamie. Niby trochę więcej zajmować będzie, no ale trudno. Taka C.
No, tym razem nie demo.
No właśnie, <laughs> 30 sekund. Nie, jak to się...
A my się męczyliśmy jeszcze.
Wiesz, za jakoś trzeba płacić niestety. Przynajmniej będzie filmik szedł w miarę, a nie co 2 sekundy lag. Tutaj nasi widzowie nie będą narzekać na jakość oglądanych filmów.
Jak będą narzekać, więc...
<laughs>
Różnica.
Oj, przeżyję to.
3 minutki. Więc
Już mi pewnie pół dysku zapełniło.
możliwe. Mikiemu 13-sekundowy film przecież zajął 2,5 giga, ale to w lolu.
No. Ale to jeszcze skonwertuję, to będzie, wiesz, wszystko ładnie.
Tak, więc
A ten program nawet jest dobry, no. Dobra, no już wyczyściłem cały teren. Mam to wyrównać?
jeszcze tu na lewo.
Dobra, tutaj. Okej. Pomogę ci walczyć z tym slimami. O, przy okazji drewienko będę ścinał. O, tam jest koper. No, o ty kurde dziadzie jeden.
Dobra, pod ziemią się zrobimy sobie, tak?
No jak na razie to albo nie wiem, może na zewnątrz mamy tyle drewienka, żeby...
Nie zastanawiam się, gdzie jest Glide, nie było go na
Kogo to?
Glida.
Nie, nie było go. Opuścił nas.
Oczywiście.
Może dostał tremy i wiesz, nie chce się pokazać.
Tak, jest.
<laughs> Chłopak. Biedny chłopak. No niestety.
Dobra, rób tego workbencha.
Tak, tak. Ogień. Dobra, idę. Oj, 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 58 HP mi zostało. To aż tak chcesz wyrównać?
No nie, ja chcę pod ziemią się robić. Tylko kopię, żeby być.
Jakieś okopy robisz, tak? Czekaj, gdzieś tu walnę workbencha, żeby...
Tam postaw, tu na tej trawce.
Dobra. Tej po lewej tutaj, nie?
Po lewej, po prawej.
A, no tak to zrobić. Dobra, dobra. To tutaj to postawię.
Zrób z drugiej strony, zrób tam młotki i rób z drugiej strony.
Dobra.
Albo niszcz tą ściankę, nie?
No zniszczę tą ściankę, bo to tak obciachowo wygląda.
Iść na co.
No. Nie, nie, nie. Musi być tu tyle tych slime'ów.
Bo respa zawsze ich jest dużo.
No nie, nie, nie. Synek, synek.
Daj mi młotek.
Czemu mi to nie robi?
Młotek mi daj.
To mi rozwala ścianę.
No bo to od góry musisz zacząć. Ogarnij.
No co, nie ogarniam jeszcze tej gry tak do końca.
A coś ogarniać. Cokolwiek.
Battlefielda na przykład.
Jasne, jasne.
Ile nam jeszcze czasu zostało? Panie czasowy?
A fajnie, w szkole i tutaj też, tak, ekstra.
<laughs> Dziecko czasu.
4 minuty.
4 minuty nagrywamy, tak?
Nie, 6 minut wygląda.
Aha, to 4, no co? Czas na ogłoszenia jakieś, nie?
Tak, na przykład pan Ceglasty będzie miał u nas swój własny konkurs.
No to dobra. Może... No tak, organizujemy konkurs. Znaczy... No, jakby to powiedzieć. Pod filmikiem możecie nam jakieś, nie wiem, wasze propozycje dać, jak to zdisować Marcina, znaczy cegiełkę, przepraszam. Znaczy, to jest takie żartobliwe podejście.
Jaki żartobliwy, chamski i ty.
Dobra, no. Nie wyzywa naszego kolegi z klasy. No dobra, no to już wiecie, no bo mały dziś na Marcina, no i dobra, no i może zacznę tak.
Największy. Pan Ceglasty lubi, jak się go disuje.
<laughs> No to tak, mile widziane będą wszelkie komentarze. No i możecie w nich napisać na przykład, jakie byście chcieli zobaczyć filmiki na naszym kanale. Tak na początek no to oferujemy filmiki z Minecrafta.
O, ile slime'ów, ty. To się buduje.
Proszę, proszę, nie przerywaj mi. No i tak, oferujemy filmiki z Minecrafta.
Dobrze, milordy.
Cicho.
<laughs> Ej no.
No tak, jeszcze raz zacznę. No nie, nie.
Zabiją.
Synek, synek. Dobra, cicho. No tak, oferujemy filmiki z Minecrafta, z Terrarii. Możemy jeszcze tu nagrać z GTA San Andreas, ze Snipe Elite V2, z Operation 7. To jest taka może mniej znana gierka, ale dosyć nawet ciekawa. Też FPS oczywiście. No i Combat Arms, może już się ktoś z tym spotkał. No i oczywiście, co byście jeszcze tam chcieli, nie możecie nam pisać, no, jak będziemy w stanie na przykład nagrać filmik z tej gry, którą tam oferujecie, albo chcielibyście zobaczyć filmik z tego, no to możecie nam napisać, nie? No, zobaczymy, odpowiemy na wasze pytanie i zobaczymy, co będzie. Ale przede wszystkim będziemy nagrywali filmiki z Minecrafta, z Terrarii. Czyli to, co mamy obecnie na komputerze. No i może jak naprawi mi się drugi komputer, znaczy jak naprawię drugi komputer, no to może nagram filmiki z Battlefielda trzeciego.
Nie tego slime'u się zabić. A, dobra, skoczył do ciebie.
No to na tyle by było tych takich informacji dotyczących kanału. No i mówię, subujcie nas, komentujcie nasze filmiki. Bądźcie naprawdę, no nie, jakby no, nie owijajcie nic w bawełnę, piszcie to, co macie napisać. Czyli wiecie, bez żadnego ukrywania.
A, brawo.
Nie bądź na nas litościwi.
No świetnie, <laughs> świetnie powiedział.
Ale oczywiście łapki w górę są mile widziane. Pamiętajcie,
Spoko, załatwię nam kilka łapek, nie martw się o to.
<laughs> to jest nasz pierwszy filmik.
Więc uczymy się na własnych błędach, więc bądź naprawdę wyrozumiali. No i na tyle tych informacji.
A, to dużo.
Dobra, ile nam zostało blisko czasu naszego...
Minuta.
O, minuta. No dobra, no to pomału będziemy kończyć ten odcinek.
Tak. Może nie będziemy nagrywać, jak domek kończymy, to jest fajne.
<laughs>
Więc po nagraniu dokończymy do końca.
No, w następnym odcinku no to będzie już stał domek, żeby nie było. No dobra.
Znaczy, podziemy, nie spieszę się.
No. No to dobra, no to tym kończymy dzisiejszy odcinek.
To jeszcze minutę, spokojnie sobie.
No dobra, no już pomału kończymy, nie?
Dobra, dobra, ale nie spiesz się, może co.
Nie wiem, nie wiem. Dobra. No to co? Co jeszcze tu robimy?
To nic.
Nic?
Idziemy do końca. W następnym odcinku, nie wiem, pochodzimy po kopalniach może.
No dobra, no to z tym się...
Trochę to zajmie, zanim głosy będą w ogóle.
<laughs> No dobra, no to żegnamy się z wami, do zobaczenia. Pamiętajcie, subujcie nas. No, to cześć, cześć wszystkim.
Cześć, cześć.